Dupa, usta, ucho, oto idzie ciało moje. Napięcia, naciski, przepływy, skrzepy, trombozy, kapilary, anastomozy, oto ile idzie ciało moje. Oto idzie ciało moje. Tętniaki, anemie, krwotoki, biegunki. Oto idzie ciało moje. Majaczenia, wylewy naczyń krwionośnych, nacieki, guzy, odparzenia, transfuzje. Oto idzie ciało moje. Oto idzie ciało moje. Skazy białkowe, kloaki. Studnie ścieki, piany więzienia, odwodnienia pustynie, strupy ropnie. Oto idzie ciało moje. Lichwiarskie spekulacje ziemi. Oto idzie ciało moje. Oto idzie ciało moje. Masakry, wojny domowe, deportacje, europejski kryzys uchodźców. Oto idzie ciało moje. Oto idzie ciało moje. Deportacje, zranienia, zakrwawienia, postrzały. Oto idzie ciało moje. Nadużycia, szmaty, dziwki, alfonsi, strzykawki. Oto idzie ciało moje. Brudy, czerwone krzyże, odwrócone krzyże, półksiężyce, czarne kwadraty na białym tle i odwrotnie. Oto idzie ciało moje. Potoki krwi, zawsze czerwonej, zakrzepłe krwiste plamy. Oto idzie ciało moje. Elektrolizy, kroplówki, transfuzje, chemię. Oto idzie ciało moje. Infuzje, implozje, odrzuty, wytryski, konflikty serotoniczne. Oto idzie ciało moje. Nasączania, ugrząźnięcia. Oto idzie ciało moje. Rozrachunki, banki, czterdziestoletnie kredyty, banki krwi, banki sensu, banki bez sensu. Oto idzie ciało moje. Oto idzie ciało moje. Oto idzie ciało moje. Oto idzie ciało moje. Obroty śmiercią, przepływy towarów, mistrzowie piwnicznych licytacji, wycieki i kałuże. Oto idzie ciało moje. Oto idzie ciało moje. Oto idzie ciało moje. Otwieram usta. Ciało rozluźnione. Oto idzie ciało moje. Oto idzie ciało moje i jeszcze ultramarynowa chmura, ultramarynę, w ultramarynie, w ultramarynowej chmurze wydychanego powietrza wydycham ciebie, wydycham ultramarynę, wydycham ciebie ultramarynowego, wydycham ciebie ultramarynowego, ultramarynę w ultramarynie, w ultramarynowej chmurze wydychanego powietrza wydycham ciebie, wydycham ultramarynę, wydycham ciebie ultramarynowego, wydycham ciebie ultramarynowego, wydycham ciebie ultramarynowego, wydycham ciebie ultramarynowego. Wydycham ciebie ultramarynowego.